Wyobraź sobie przez chwilę. Twoje konto bankowe wyraźnie puchnie, twoje długi znikają jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, a życie, w którym pieniądze nie są już zmartwieniem. Chcesz, żeby twoje pieniądze pomnożyły się szybko dzięki boskiej metodzie. To, co ci dzisiaj wyjawię, może dosłownie zmienić twoje życie finansowe w ciągu zaledwie kilku tygodni. Żadnych pustych obietnic, żadnych skomplikowanych systemów, ale starożytna, potężna prawda, zakorzeniona w boskiej mądrości, która od tysiącleci przemieniała życie. Tak, dobrze słyszałeś, tysiąclecia. A dzisiaj to objawienie jest w twoim zasięgu i jest gotowe odblokować dla ciebie obfitość, o której być może nigdy nie odważyłeś się marzyć. Witamy w tym niezwykłym filmie. To nie jest tylko chwila rozrywki czy przelotna inspiracja. Nie, to podróż, która pokaże ci krok po kroku, jak przyciągnąć dobrobyt, który sam Bóg chce ci zaoferować. Bo powiedzmy sobie szczerze, kto nie chciałby żyć w dostatku? Kto nie chciałby zobaczyć eksplozji swoich finansów, nie przez szczęście czy przypadek, ale przez znacznie większą siłę? Ten film jest twoim kluczem. To prawda, długo, ale każda minuta to skarb, każda sekunda cegła w budowaniu przyszłego bogactwa. Przygotuj się więc. To, co tu odkryjesz, może być punktem zwrotnym, na który czekałeś od lat. A co jeśli powiem ci, że ta metoda nie jest nowa? Zostało przetestowane i sprawdzone nie przez współczesnych guru czy samozwańczych trenerów, ale przez legendarne postacie, których historie wciąż rozbrzmiewają dzisiaj. Weźmy przykład Józefa z Biblii. Człowiek wrzucony na dno studni, sprzedany w niewolę, niesprawiedliwie uwięziony. Jednak Bóg wyniósł go do rangi namiestnika Egiptu, powierzając mu bogactwo całego narodu. Jak? Dzięki wierze, wytrwałości i boskiemu połączeniu, które przekształciło jego nędzę w obfitość. Albo Salomon, którego mądrość, o którą poprosił Boga, zapewniła mu niewyobrażalne bogactwa do tego stopnia, że w jego królestwie złoto płynęło swobodnie. Te historie nie są opowieściami. Są żywym dowodem na to, że Bóg wie, jak pomnażać bogactwo, jeśli podporządkujemy się Jego zasadom. I ty, tak ty, możesz kroczyć tą samą ścieżką. Dlatego zwracam się do ciebie z apelem. Obejrzyj ten film do końca, ponieważ każda sekunda jest cenna, jeśli chcesz odblokować obfitość finansową, której Bóg dla ciebie pragnie. Nie tylko przeglądaj, nie przegap tej okazji. W ciągu najbliższych kilku minut pokażę ci jasny, natchniony plan, który poprowadzi cię w kierunku prawdziwej transformacji. Czy chcesz więcej pieniędzy? Chcesz pokoju finansowego? Czy chcesz, aby w twoim życiu padał deszcz błogosławieństw? Więc zostań ze mną. Wyłącz wszystko, co cię rozprasza. Weź głęboki oddech i zanurz się w przesłaniu, które może zmienić wszystko. Ponieważ obfitość nie czeka na wahających się, nagradza tych, którzy odważą się wierzyć i działać. Czy jesteś gotowy? Chodźmy. W jaki więc sposób Bóg błogosławi finansowo tych, którzy podążają Jego drogami? Nie jest to kwestia szczęścia czy przypadku, ale jasnych, boskich zasad zapisanych w Piśmie Świętym, które działają jak kompas przyciągający obfitość do naszego życia. Bóg nie jest bankomatem. Nie, jest Ojcem, który nagradza wiarę, posłuszeństwo i mądre zarządzanie tym, co nam powierza. Wyobraź sobie ogrodnika. Jeśli posadzi odpowiednie nasiona, podleje je i zadba o glebę, zbiory przyjdą naturalnie. W ten sam sposób, gdy stosujesz zasady biblijne, przygotowujesz grunt pod pomnażanie finansów, które może zaaranżować tylko Bóg. I nie jest to niejasna teoria, to namacalna obietnica, sprawdzona przez pokolenia i dostępna dla ciebie dzisiaj. Spójrzmy na kluczowy fragment Biblii, Malachiasza trzy, werset dziesiąty. Bóg mówi: przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby była żywność w moim domu. W ten sposób wystawcie mnie na próbę, mówi Pan zastępów, a zobaczycie, czy nie otworzę wam okien niebieskich i nie wyleję na was obfitego błogosławieństwa. Kropka. Słyszysz? Bóg dosłownie rzuca ci wyzwanie, abyś go wystawił na próbę. Obiecuje otworzyć okna niebios. Nieba nie tylko kropla, ale kaskada błogosławieństw, jakie możecie sobie wyobrazić. Ale to nie wszystko. W Łukasz sześć, wersecie trzydzieści osiem Jezus dodaje: dawajcie, a będzie wam dane, bo miarą, której używasz, będziesz mierzony. Te słowa nie są metaforami poetyckimi. Opisują boską zasadę. Kiedy dajesz z wiarą, kiedy siejesz z ufnością, Bóg pomnaża to, co wprawiłeś w ruch. To jak duchowy bumerang. To, co wysyłasz, wraca, ale lepsze, większe i w obfitości. I to naprawdę działa. Pozwólcie, że opowiem wam historię Sary, zwykłej kobiety, która zobaczyła, jak ta zasada odmieniła jej życie.
Sara była samotną matką, godzącą skromną pensję i pęczącymi rachunki. Któregoś dnia podczas kazania usłyszała o Malachiaszu trzy, wersecie dziesiątym. Ledwo zarabiała na tyle, by przeżyć, ale zdecydowała się na skok wiary. Przekazała niewielką część swoich dochodów nie z obowiązku, ale zaufania Bogu. Modliła się, wierzyła i nadal mądrze zarządzała swoimi pieniędzmi. Kilka tygodni później pojawiła się nieoczekiwana szansa, niezależny kontrakt, o który nawet nie zabiegała. Potem premia niespodzianka pracy. W ciągu roku jej dochody potroiły się i mogła nie tylko spłacić swoje długi, ale także zacząć oszczędzać i błogosławić innych. To nie była magia ani szczęście. To Bóg uhonorował swoje słowo, ponieważ Sara odważyła się zasiać ziarno wiary. I nie jest jedyna. Tysiące ludzi doświadczyło eksplozji swoich finansów, stosując te same zasady. Ty też możesz być następny. Ale poczekaj chwilę, bo tutaj robi się jeszcze ciekawiej i kluczowo. Istnieje pułapka, błąd popełniany przez wielu, który blokuje to Boże błogosławieństwo. Może się zastanawiać, dlaczego niektórzy ludzie próbują i nie widzą żadnych zmian. Czy Bóg wybiera faworytów? Absolutnie nie. Problem nie leży w obietnicach, ale w sposobie, w jaki do nich podchodzimy. I ten błąd jest subtelny, ale może wszystko wykoleić. Chcesz wiedzieć, co to jest? Nie ruszaj się, za chwilę wyjaśnię. Pozostań ze mną, ponieważ zrozumienie tego może być kluczem, który odblokuje wszystko dla ciebie. Wyobraź sobie, unikniesz tego błędu i zobaczysz, jak twoje finanse rozwijają się jak nigdy dotąd. Warto wysłuchać reszty, prawda? Jak więc możesz aktywować w swoim życiu boskie pomnażanie finansowe? To nie jest tajemnica zarezerwowana dla nielicznych szczęśliwców. Nie, Bóg pozostawił w swoim słowie konkretne klucze, potężne dźwignie, które możesz uruchomić już dziś, aby zobaczyć, jak twoje finanse rosną. Zdradzę ci cztery niezbędne klucze, którym towarzyszą prawdziwe historie, które przyprawią cię o dreszcze i popchną do działania. Przygotuj się na inspirację, ponieważ te zasady to nie tylko pomysły, one działają i mogą zadziałać w twoim przypadku. Chodźmy. Klucz jeden. Strategiczna hojność. Dawaj, aby otrzymać. Widzieliśmy to w Ewangelii Łukasza sześć, wersecie trzydzieści osiem. Dawajcie, a będzie wam dane.
Ale bądź ostrożny, nie chodzi o wyrzucenie pieniędzy w błoto. To przemyślana hojność, kierowana sercem i wiarą. Weźmy przykład Dawida, borykającego się z problemami przedsiębiorcy. Jego mała firma upadała i ledwo był w stanie zapłacić rachunki. Jednak pewnego dnia zdecydował się przekazać skromną kwotę na rzecz organizacji charytatywnej bliskiej jego sercu, choć wydawało się to szalone. Modlił się, przekazując ten dar, wierząc, że Bóg zobaczy jego gest. Kilka dni później klient, z którym nie kontaktował się od miesięcy, zadzwonił do niego w sprawie dużego kontraktu. W ciągu sześciu miesięcy jego obroty podwoiły się. Zbieg okoliczności. Nie, to działa boska zasada. Kiedy sieje z zamiarem, Bóg zbiera obfite żniwo. Klucz dwa. Boskie posłuszeństwo, czynienie tego, o co Bóg prosi, aby być błogosławionym. Bóg nie błogosławi chaosu i nieposłuszeństwa. Nagradza tych, którzy dostosowują swoje kroki do Jego woli. Pamiętajcie o Malachiaszu, godzina trzecia dziesięć i dziesięcinie. Rozważmy historię Malii, nauczycielki, która żyła z wypłaty za wypłatą. Usłyszała o tej zasadzie i choć wahała, zdecydowała się jej przestrzegać i odłożyć dziesięć procent swojej pensji na rzecz Boga. Nie wiedziała, jak zwiąże koniec z końcem, ale zrobiła to z wiary. Wkrótce potem otrzymała nieoczekiwany awans i podwyżkę, o którą nie prosiła. Dziś ratuje, podróżuje i pomaga swojej rodzinie. Posłuszeństwo nie jest karą, to otwarte drzwi do błogosławieństwa. Klucz trzy. Inteligentne zarządzanie. Nie marnuj i bądź dobrym zarządcą. Bóg nie pomnaża tego, co marnujemy. Więcej powierza tym, którzy dobrze zarządzają tym, co mają. Pomyśl o przypowieści o talentach z dwudziestego piątego rozdziału Ewangelii Mateusza. I posłuchaj. Paweł, pracownik biurowy, całą swoją pensję wydawał na gadżety i wycieczki. Któregoś dnia postanowił to zmienić. Stworzył budżet, obciął niepotrzebne wydatki i zaczął oszczędzać. Zaoszczędzone pieniądze zainwestował w mały kurs szkoleniowy online. Rok później dzięki tej umiejętności znalazł lepiej płatną pracę i potroił swoje dochody. Inteligentne zarządzanie zmienia trochę w wiele, ponieważ Bóg honoruje tych, którzy szanują to, co im daje. Klucz cztery. Modlitwa i wiara. Wyzwalaj błogosławieństwa z ufnością.
Bez wiary nic się nie porusza. Modlitwa nie jest opcją. To silnik, który wszystko aktywuje. Obejrzyj historię Esterii, gospodyni domowej, która marzyła o lepszej przyszłości dla swoich dzieci. Nie miała wielkich środków, ale codziennie modliła się z niezachwianą wiarą, prosząc Boga, aby pomnożył to, co miała. Któregoś dnia znajoma powiedziała jej o możliwości sprzedaży domowych produktów. Astera modliła się, uwierzyła i poszła po to. W ciągu dwóch lat jej mała firma przekształciła się w dobrze prosperującą firmę, a teraz wspiera swoją społeczność. Wiara i modlitwa nie są bierne, wprawiają niebiosa w ruch. A gdzie jesteś? Moment interaktywny. Który z tych kluczy już stosujesz? Strategiczna hojność, boskie posłuszeństwo, inteligentne zarządzanie czy modlitwa i wiara? Powiedz mi w komentarzach poniżej. Być może robisz wszystko po trochu, a może jeden z tych klawiszy przemawia do ciebie bardziej niż pozostałe. Podziel się swoim doświadczeniem, bo twoja historia może zainspirować kogoś innego do zrobienia pierwszego kroku w kierunku obfitości. I zostańcie do końca, bo zdradzę dodatkową wskazówkę, która przyspieszy sprawę. Nie chcesz tego przegapić, uwierz mi. Teraz, gdy znasz już klucze do aktywacji boskiego pomnażania finansowego, czas porozmawiać o drugiej stronie medalu, błędach, które blokują błogosławieństwo. Tak, nawet przy najlepszych intencjach istnieją podstępne pułapki, które mogą zatrzymać wszystko na swojej drodze. Te przeszkody nie pochodzą od Boga, pochodzą od nas, z naszych wyborów, z naszych serc. A jeśli chcesz, aby obfitość wpływała do twojego życia jak wezbrana rzeka, musisz je zidentyfikować i wykorzenić. Mam zamiar ujawnić ci cztery fatalne błędy i historie, które skłonią cię do myślenia i napięcia, które utrzymają cię w napięciu. Przygotuj się, bo to może po prostu zmienić twoją perspektywę. Błąd jeden. Chciwość i przywiązanie do pieniędzy. Biblia jasno stwierdza w jednym Tymoteusza sześć, wersecie dziesięć. Korzeniem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Nie same pieniądze, ale obsesja na ich punkcie. Weź przykład Marca, odnoszącego sukcesy biznesmena. Zarabiał nieźle, ale zawsze chciał więcej. Gromadził, nie chciał dawać, a każdy grosz traktował jako bożka, którego należy chronić. Wynik? Jego biznes zaczął popadać w stagnację, możliwości się wyczerpały i w końcu stracił to, czym nie chciał się podzielić. Chciwość niczego nie pomnaża, dusi błogosławieństwo.
Bóg daje tym, którzy potrafią otworzyć ręce, a nie tym, którzy je zamykają. Błąd dwa. Brak wiary lub strach. Bez wiary nie ma cudu. W liście do Hebrajczyków jedenaście, werset sześć czytamy: bez wiary nie można podobać się Bogu. Posłuchaj historii Sofii, młodej przedsiębiorcy. Słyszała o zasadach dziesięciny i hojności, ale paraliżował ją strach. A co jeśli dam i nic mi nie zostanie? Powiedziała sobie. Zachowywała więc wszystko, wątpiąc, czy Bóg opatrzy. Przez miesiące jego finanse utknęły jak zepsuty silnik. Dopiero gdy odpuściła, odważyła się uwierzyć i dała z ufnością, otworzyły się drzwi. Jej projekt sfinansował inwestor. Strach jest łańcuchem, wiara jest kluczem, który ją łamie. Błąd trzy. Brak wdzięczności. Jeśli nie dziękujesz Bogu za to, co masz, dlaczego miałby dać ci więcej? Wdzięczność jest paliwem obfitości. Pomyśl o Tomasie, pracowniku, który ciągle narzekał. Miał przyzwoitą pensję, ale narzekał. To za mało, zasługuje na coś lepszego. Nie widział już tam błogosławieństw, schronienia, jedzenia, rodziny. I wiesz co? Nic się nie zmieniło. Dopiero założenie dziennika wdzięczności i zapisywania codziennie jednej pozytywnej rzeczy dostrzegł, że jego życie się zmieniło. Podwyżka, a potem szansa biznesowa. Wdzięczność przyciąga więcej, niewdzięczność odpycha wszystko. Błąd cztery. Niebłogosławienie innych swoim bogactwem. Bóg błogosławi cię, abyś był błogosławieństwem, a nie zamkniętym zbiornikiem. Księga Rodzaju dwanaście, werset dwa mówi: Będę ci błogosławił i będziesz źródłem błogosławieństwa. Spójrz na Klarę, kobietę, która odniosła sukces finansowy. Dobrze zarabiała, ale wszystko zachowywała dla siebie. Luksusowe wycieczki, markowe ciuchy, zakaz dzielenia się. Pewnego dnia straciła duży kontrakt i jej dochody gwałtownie spadły. Zdesperowana zaczęła dawać stowarzyszeniu, potrzebującym przyjaciołom. I wtedy cud, kontrakty wróciły, większe niż wcześniej. Po co? Ponieważ Bóg pomnaża to, co wprawiamy w ruch dla innych. Więc gdzie stoisz? Być może któryś z tych błędów przemawia do ciebie, a może w pewnym momencie spotkałeś się z nimi wszystkimi.
Ale tu pojawia się napięcie. Istnieje piąty błąd, jeszcze bardziej subtelny, który może wszystko wyjaśnić, jeśli twoje finanse znajdują się w stagnacji. Chcesz wiedzieć, co to jest? Zostańcie do końca, bo zaraz wam to wyjawię i to może być spust, który wszystko zmieni. Wyobraź sobie, że unikasz tych pułapek i widzisz, jak eksplodują twoje błogosławieństwa. Warto to kontynuować, prawda? Teraz wiesz, jak aktywować pomnażanie finansowe i unikać błędów blokujących błogosławieństwo. Ale wszystko pozostaje teoretyczne, jeśli nie podejmiesz działań. Jak więc możesz zastosować te zasady już dziś, aby zobaczyć szybkie zmiany w swoich finansach? Dam ci jasny, szczegółowy plan działania, który możesz rozpocząć już teraz, tak, gdy tylko skończy się ten film. Następnie podzielę się niesamowitymi świadectwami osób takich jak ty, które zmieniły swoje życie. I na koniec zachęta, która popchnie cię do wstania i podjęcia działania. Przygotuj się, bo obfitość jest w zasięgu ręki. Konkretny plan działania, pięć kroków, aby zacząć już dziś. Oceniaj i dawaj z wiarą. Przyjrzyj się dziś wieczorem swoim finansom. Jaką kwotę, nawet niewielką, możesz przekazać na ważny dla ciebie cel lub osobę potrzebującą. Czyńcie to z intencją, modląc się. Panie, przez wiarę sieję to ziarno, pomnóż je. Dostosuj się do posłuszeństwa. Zdecyduj się przestrzegać konkretnej zasady biblijnej, takiej jak dziesięcina, dziesięć procent twoich dochodów. Jeśli wydaje ci się to onieśmielające, zacznij od małych rzeczy, ale zacznij. Bóg honoruje wysiłek. Zorganizuj swoje finanse. Poświęć godzinę na sporządzenie prostego budżetu, dochodów, wydatków, oszczędności. Ogranicz niepotrzebne wydatki i przekieruj te pieniądze na projekt lub błogosławieństwo dla kogoś. Módlcie się odważnie. Codziennie przez tydzień poświęć pięć minut, aby poprosić Boga, aby pomnożył to, co masz. Bądź konkretny. Otwórz bramy nieba na moją pracę, moje projekty, moje życie. Uwierz, że On słucha. Dziękuję i udostępniam. Zapisz trzy rzeczy, za które jesteś dziś wdzięczny: posiłek, przyjaciel, praca. Zatem znajdź sposób, aby pobłogosławić kogoś w tym tygodniu, nawet prostym gestem. Ten plan nie jest skomplikowany, ale ma moc. Każdy krok aktywuje boską zasadę, a rezultaty mogą nastąpić szybciej, niż myślisz. Nie myśl, że to jest tylko dla innych, to jest dla ciebie, właśnie teraz. Posłuchaj historii Juliena, kierowcy ciężarówki.
Żył od wypłaty do wypłaty, dopóki nie wdrożył tego planu. Przekazał stowarzyszeniu dwadzieścia euro, modlił się z wiarą i ustalił rygorystyczny budżet. W ciągu dwóch tygodni kolega zaproponował mu dobrze płatny dodatkowy podwóz, a miesiąc później spłacał dług. Albo nawet Lea, studentka, zaczęła przestrzegać księgi Malachiasza trzy, werset dziesięć, dysponując swoimi skromnymi oszczędnościami, codziennie dziękując Bogu. Przyszło nieoczekiwane stypendium, a potem praca na pół etatu. W ciągu trzech miesięcy była stabilna finansowo. I wreszcie Ahmed, ojciec, modlił się o przełom, dawał pieniądze borykającemu się z trudnościami sąsiadowi i zarządzał swoimi wydatkami. Tydzień później zapomniany klient zadzwonił do niego w sprawie dużego projektu. Ci ludzie nie byli nadzwyczajni, po prostu grali. I ty możesz być kolejnym świadkiem. Jesteś na rozdrożu. Z jednej strony stagnacja, strach, wymówki. Z drugiej strony życie, w którym pieniądze pracują dla ciebie, gdzie obfitują błogosławieństwa, gdzie możesz żyć i hojnie dawać. Bóg nie tylko obiecuje ci przetrwanie, On obiecuje ci obfitość. Ale zaczyna się od ciebie, dzisiaj. Nie pozwól, aby ten film był tylko chwilą inspiracji. Weź ten plan, wprowadź go w życie i zobacz, co się stanie. Za tydzień, miesiąc będziesz mógł tu wrócić i powiedzieć: udało się. Podnieś więc głowę, uwierz w Jego obietnicę i zrób pierwszy krok. Okna nieba są gotowe, aby się przed tobą otworzyć, czy jesteś gotowy, aby je przyjąć. Śmiało, zacznij już teraz i niech twoja historia stanie się światłem dla innych. Zbliżamy się do końca tej podróży, więc zróbmy krótkie podsumowanie. Odkryłeś, jak Bóg pomnaża bogactwo poprzez potężne zasady biblijne, strategiczną hojność, boskie posłuszeństwo, inteligentne zarządzanie i modlitwę z wiarą. Wiesz także, jak unikać pułapek takich jak chciwość, brak wiary, niewdzięczność i egoizm. Na koniec dałem ci konkretny plan. Dawaj z wiarą, sprzymierz się z Bogiem, zorganizuj swoje finanse, módl się odważnie i dziękuj, błogosławiąc innych. Te kroki to nie marzenia, zmieniły życie i mogą zmienić twoje. Oto twoje wezwanie do działania. Jeśli chcesz zobaczyć zmiany, zacznij już dziś. Nie odkładaj do jutra. Wprowadź w życie to, co ci powiedziałem. Przekaż pierwszą darowiznę, zaplanuj budżet, pomódl się tą modlitwą i wróć i złóż świadectwo w komentarzach. Opowiedz nam, jak Bóg działa w twoim życiu, bo twoja historia będzie inspiracją dla innych.
Obfitość nie czeka na wahających się, nagradza odważnych. Zatem działaj już teraz. A jeśli poruszył cię ten film, zasubskrybuj, żeby niczego nie przegapić, wesprzyj tę wiadomość i udostępnij ją komuś, kto potrzebuje tego objawienia. Razem możemy szerzyć tę boską prawdę. Chodź, to jest twój moment, wykorzystaj go i zobacz, jak Bóg pomnaża to, co Jemu powierzasz.